Biała Podlaska, 7 listopada 2022 roku, godzina 11:47. Przekaz numer 1219. Bóg Ojciec. Jam jest, który jest, Bóg Ojciec, pierwsza osoba Trójcy Świętej. Kochane, umiłowane stworzenia, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu. Kocham was niezmiernie i pragnę, abyście stale podążali za głosem Bożym, nauczyły się go rozpoznawać, nie dały się zwieść mamieniem złego ducha. Pozwól, drogie dziecko, że to ja dziś przekażę słowa Bożej woli. Tak bardzo mocno was kocham, tak bardzo mocno was miłuję. Chcę zapewnić wam zbawienie, chcę was wziąć do nieba, lecz to wy sami dość mocno sprzeciwiacie się. Chcecie realizować własne zachcianki i dość często realizujecie to, co podpowiada wam upadły anioł. Horda demonów opanowała ludzkość, która chętnie realizuje to wszystko, co ci im podpowiadają, przy tym opierając się wszelkiej woli Bożej. Złe duchy obserwują was nieustannie, wiedzą o was o wiele więcej niż wy sami wiecie o sobie. Każdy człowiek ma przynajmniej kilku demonicznych obserwatorów. One nie spieszą się, lecz co jakiś czas was atakują, usypiają waszą czujność, stosują znieczulenie demoniczne i hipnozę. Nie ma człowieka, na którego te sposoby nie działają. Demony jako dawni aniołowie mają doskonałą pamięć, niestety człowiek miewa pamięć zawodną. To zły duch nakręca w was spiralę głupoty, to on zniechęca was do czynienia wszelkiego dobra, do kroczenia drogą przestrzegania dekalogu. Zachęca was do wzmożenia waszych wysiłków w kroczeniu autostradą zatracenia, a zniechęca was do realizowania czegokolwiek, co jest dobre, co służy dobru. Demony pilnują was, abyście nie kroczyli ścieżką dobra, lecz tylko drogami łamania Bożego prawa dekalogu. Większość z was o wiele chętniej słucha demonów, realizuje ich podpowiedzi, niż to, co mówi do was Trójca Święta i wasi aniołowie stróżowie. W żadnym momencie waszego życia nie jesteście sami, nawet jak się wam wydaje inaczej. Demony nie są i nigdy nie będą mocniejsze od Boga, to od was zależy, w którą stronę się zwracacie, czyją wolę realizujecie. Demony obserwując was wiedzą o was prawie wszystko, znają wasze wszelkie skłonności. Nieraz mówiłem, gdzie jest wasza siła i moc, co robić, aby być silnym Bogiem. To życie nie jest wam dane po to, aby mnożyć wasze przyjemności, choć nie jest złe dążenie do nich, ale nie za wszelką cenę, nie za cenę waszego zbawienia, za cenę waszego wiecznego szczęścia i radości. Wasza siła leży w mnogich modlitwach, w postach i umartwieniach. Jeżeli tak żyjecie, wszystko ofiarujecie Bogu do dyspozycji, do Bożego skarbca, także tych, którzy polecają się waszym modlitwom, to nie macie powodu zamartwiania się.
Słuchajcie natchnień, one najczęściej przychodzą na modlitwie, poście i ofierze. Nauczcie się słuchać Boga, a z pewnością Go usłyszycie. Nie zagłuszajcie głosu Boga niczym innym. Niektórzy z was chcieliby pełnić ważne misje nie po to, aby realizować wolę Bożą, ale aby błyszczeć, aby inni ich podziwiali, ale nie taka jest Boża wola, Boża logika. Każdego, kogo stworzyłem, tego nie opuszczam w potrzebie. Moja opieka jest czasem inna niż wasze jej oczekiwania. Wielu z was wpada w demoniczne pułapki finansowe. Zamiast pracować dla Boga, pracujecie na długi, których końca nie widać. Rozliczę każdego, kto przykłada swoją rękę do tworzenia nieuczciwego, nieludzkiego prawa, gdzie utworzony system czyni z drugiego człowieka niewolnika, gdzie garstka ludzi żyje z procentów pożyczkobiorców ponad stan, gdzie spłacają sztucznie generowane i pomnażane długi. Biada tym, którzy zabierają oszczędności całego życia nieraz kilku pokoleń, nie dając nic w zamian. Ten, kto pożycza, nie może zabrać wszystkich pieniędzy temu, komu pożycza, na przykład dom i wpłacone nań pieniądze, gdzie w razie trudności, jakiejś wpadki, pożyczkobiorca traci dom i pieniądze. Boża sprawiedliwość poczyta to jako kradzież, która odbywa się w majestacie prawa. Jest wielu bankierów w piekle za to, co zrobili swoim bliźnim. Bank nie jest po to, aby kogoś okradać, lecz by pomóc zrealizować plany i marzenia, a w razie kłopotów stworzyć takie warunki, aby spłata długu była możliwa. Wszelka lichwa na bardzo wysoki procent jest grzechem, który parającemu się takim grzechem pracuje na jego wieczne potępienie w piekle. Ten, kto ma dużo pieniędzy, może pożyczać temu, kto ich nie ma, ale złem jest, aby pożyczkodawca zarabiał na pożyczce wielokrotność pożyczonej kwoty. Pożyczkodawca niech pomoże pożyczkobiorcy w znalezieniu takiej pracy, gdzie w ramach zwrotu pożyczkobiorca płaci maksymalnie 1/3 swoich dochodów. Każdy lichwiarz, przez którego pożyczkobiorca odebrał sobie życie przez długi, będzie odpowiadał za tę śmierć, jak za morderstwo. Kto dręczy bliźniego, ten zaciąga ciężki grzech. Jeżeli bliźni popełni samobójstwo w wyniku tej udręki, dręczyciel odpowie za ten grzech jak za zabójstwo, a samobójca będzie sprawiedliwie osądzony. Wzięte będą pod uwagę wszelkie okoliczności łagodzące. Samobójca taki nie trafi do piekła, ale do czyśćca. Każdy, kto ma możliwość tworzenia prawa, niech zawsze opiera je na Bożym prawie dekalogu. Każdy, kto pomógł stworzyć złe prawo, odpowie za jego wszelkie konsekwencje na sprawiedliwym sądzie Bożym. Odpowie zgodnie ze stopniem swojej świadomości. Ci, którzy uchwalili prawo do aborcji, odpowiedzą za każde utracone życie w wyniku działania tego prawa.
Prawo podatkowe nie powinno być bezwzględne i bezduszne, ale powinno dbać o swoich obywateli. Każdy, kto złośliwie znęca się nad członkami swojej rodziny, czy to fizycznie, czy emocjonalnie, odpowie za to na sprawiedliwym sądzie Bożym zgodnie ze stanem swojej świadomości. Przeanalizujcie swoje życie, uczyńcie solidny rachunek sumienia, zastanówcie się, czy nie jesteście komuś coś winni. Każda kradzież powinna być zwrócona albo wynagrodzona. Długiem też jest dług duchowy, to też powinno być zwrócone, wynagrodzone lub zadośćuczynione. Jeżeli ktoś coś obiecuje, a obietnicy nie wypełni, odpowie za to przed sprawiedliwym sędzią. Każde słowo jest ważne, na każde bacznie zwracajcie swoją uwagę. Nigdy nie kłamcie, każde kłamstwo powinno być odwołane, wynagrodzone. Pokutujcie za swoje grzechy, zawsze mówcie tylko prawdę, albo milczcie. Zaprzestańcie zbędnego myślenia, nie myślcie źle o bliźnim, mowa wasza niech będzie czysta, bez wulgaryzmów, bez osądzania, bez kłamania, bez złorzeczenia i przeklinania. Każdy, kto kogoś przeklął lub złorzeczył, powinien to odwołać przed Bogiem, inaczej wypowiedziane słowo będzie na nim ciążyło. Powinniście wynagrodzić bliźniemu każdy zły czyn, nigdy na nikogo nie podnoście ręki. Rodzic może karcić swoje dziecko nawet fizycznie, lecz nie może się nad dzieckiem znęcać, wyżywać, maltretować. Każdy kapłan, biskup i kardynał winien się modlić, pościć i umartwiać się, bo tylko to jest jego siłą duchową. Duchowny, który tego nie czyni, upada, poddaje się pokusom demona, a bez duchowej pracy nad sobą słabnie, zaczyna grzeszyć, upadać, zaczyna zaniedbywać swoje obowiązki, a zamiast realizować wolę Bożą, czyni wszystko po swojemu, według własnego wyobrażenia pełnienia woli Bożej, a to nie jest to samo co pełnienie woli Bożej. Bez pracy nad sobą każdy kapłan, biskup i kardynał ulega licznym pokusom, traci więź ze mną, łączy się z demonami, a zamiast wykonywać wolę Bożą, wykonuje wolę złego ducha. O mój kapłanie, biskupie i kardynale, jeżeli chcesz być ze mną w zgodzie, weź się w garść, zacznij o wiele więcej się modlić, pościć i umartwiać się, bo tylko to jest twoją siłą duchową. Chcę, abyście i wy dużo czytali lektur duchowych, inne lektury w małym stopniu. Jesteś moim kapłanem, chcę, abyś porzucił byle jakość, bardziej dbał o siebie i swój rozwój, a także dbał o powierzone twojej pieczy dusze. Proś mnie usilnie o wszelkie dary i łaski, o czystość, świętość, bądź dobrym, nie stroń od pomocy ludziom, doradzaj w sprawach duchowych, a tego co nie wiesz, próbuj się dokształcać, uzupełniać swoją wiedzę. Chcę, aby lud wierny wspomagał swoich kapłanów, biskupów i kardynałów modlitwą, postem i ofiarami, to ograniczy w nich działanie złego ducha.
Chce się posłużyć Polakami, aby przeprowadzić pełną wolę Bożą. Szatan wziął w swoje szpony ludzi z rządu i prawie cały polski episkopat. Niektórzy z nich świadomie, inni nieświadomie pełnią wolę szatana. Zaprzestańcie wszelkiej destrukcji, niszczenia dobra, niszczenia wiary, nadziei i miłości. Każdy z was odpowie przede mną za świadomą pracę na rzecz szatana i złych ludzi. Odstąpcie od przynależności do masonerii i iluminatów, oni pracują dla szatana, a ich końcem piekło, tam będzie ich koniec, o ile się nie nawrócą. O mój kapłanie, biskupie i kardynale, pracuj dla mnie, nie pracuj dla złego ducha, on jest przegranym, a wszystko, co mówi, jest kłamstwem, nieprawdą. Trwa wojna o was, o każdą waszą pojedynczą duszę. Zabieram liczne dusze do wieczności, bądźcie przygotowani na spotkanie ze mną, nie marnujcie czasu na sprawy doczesne, one nie są warte waszej uwagi. Wdrażany jest już kolejny etap likwidacji Polski. Ja chcę oddania Polski i Polaków trzem Bożym sercom. Ofiaruję wiele łask Bożych Polakom, o ile wypełnią wolę Bożą. Szatan niszczy Polskę, bo wie, jak bardzo Trójcy Świętej na niej zależy. Niebawem nastąpi wiele wydarzeń, które obudzą polskie serca. Niebawem pobudzę do działania serca niektórych biskupów polskich, oni porwą duchowo naród w wzwyż. Zanim to się stanie, niech każdy, kto może i zdoła, wesprze to wszystko swoją modlitwą, postem, umartwieniami i ofiarami, oddając wszystko do Bożego skarbca. Szatan walczy z wami, ale nigdy się jemu nie poddawajcie w żaden sposób. Kochane dzieci światłości, miłe mojemu świętemu, ojcowskiemu sercu, kocham was i pragnę, abyście nie zawiedli mojego do was zaufania, z miłością wykonujcie to wszystko, co jest zgodne z wolą i myślą Bożą. Pragnę, abyście się opamiętały, nie pozwoliły przejąć swojej duszy, swojego serca przez księcia tego świata, demona. Grzesząc pełnicie nie swoją, ale jego wstrętną wolę. Wasza wolna wola może dokonywać wolnego wyboru. Człowiek może wybrać dobro, a przez to wybrać Boga i wszelkie Jego święte propozycje. Może też wybrać zło upadłego anioła i to, co on proponuje. Dalsze wasze losy są jedynie konsekwencją dokonanych wcześniej wyborów. Wybierając dobro i Boga, człowiek wykonuje to, co dobre i pożyteczne dla własnego zbawienia. Wybór, którego dokonuje, nie jest aktem jednorazowym, tak jak to było w przypadku chórów anielskich. Człowiek musi wybierać przez całe swoje ziemskie życie, bo ono jest dla każdego człowieka czasem jego własnej próby. Zły duch nie zostawia was w spokoju, zwłaszcza jak widzi, jakiego wyboru dokonujecie. Czai się, czeka cierpliwie na okazję dla swego demonicznego działania.
Nim zacznie działać agresywnie, najpierw działa niezwykle subtelnie. Potrafi być subtelny, bo to leży w jego anielskiej choć upadłej naturze, która stała się demonem, na skutek dokonanego przez siebie wyboru. Grzechu upadłego anioła sprawił, że stał się demonem. Umie bardzo wiele, ma doskonałą pamięć, dość szybko się uczy, umie błyskawicznie dostosować się do nowej sytuacji. Jego wolna wola okrzepła w złu i ku niemu się skierowała. Żaden demon nie jest zdolny do czynienia dobra, chyba że przez bardzo krótką chwilę, dla uzyskania lepszego efektu kuszenia. Bycie dobrym i mówienie prawdy wymaga od niego jego wielkiego wysiłku, a przy tym budzi w nim przeraźliwy wstręt. Jednak podejmuje ten trud, ten wysiłek, zwłaszcza wtedy, gdy chce uzyskać jakiś dalekosiężny cel. Ja będąc Bogiem wiem o nim wszystko, nawet co myśli, co zamierza, nic nie stanowi dla mnie tajemnicy i nic nie jest dla mnie jakąkolwiek barierą. Wiedząc wszystko wcześniej nim się wydarzy, wiem doskonale co należy wykonać, aby zrealizować własny plan działania. Oddając się w niewolę miłości Trójcy Świętej przez Niepokalaną, oddajecie się do naszej dyspozycji. Trójca Święta włożyła wszystko w niepokalane ręce Maryi, jej zleciła dopilnowanie, aby wszystko przebiegało według woli i myśli Bożej. Człowiek nie wybiera jednorazowo, lecz dokonuje swoich wyborów przez całe swoje ziemskie życie. Zechciejcie zauważyć, że powierzając wszystko w Boże dłonie, najpierw musicie wy sami włożyć w to życie swój niezbędny wkład, trochę więcej swojego wysiłku, własnego starania, a w pewnym momencie wkracza w wasze życie pomocna Boża dłoń przez Maryję, która bardzo dba o was na tyle, abyście dali radę kroczyć Bożymi drogami. Demony was szarpią, kuszą, męczą i wabią nieustannie, a wy choć czasem upadniecie, to zaraz się podniesiecie, zawdzięczając swą niezbędną siłę łasce Bożej. Zechciejcie się pilnować, aby celowo nie upadać, nie testować mojej świętej cierpliwości, jeżeli nie chcecie być potraktowani surowo przez Bożą sprawiedliwość. Nie bójcie się prosić mnie i pozostałe Boże osoby o niezbędną pomoc i obronę. Nie ulegajcie zbyt łatwo zwodzeniu demona, nigdy nie poddawajcie się bez walki. Waszą dostępną bronią jest post, modlitwa, jałmużna i inne umartwienia. Zły duch wmawia wam bezcelowość czynienia tego, zachęca was, abyście wyluzowali, czynili to wszystko, co dusza zapragnie, mając na myśli regularne przekraczanie prawa Bożego dekalogu w każdym możliwym punkcie. Jego wolność docelowo zmierza do waszego zniewolenia i zatracenia was w miejscu wiecznej pokuty, w jeziorze ognia i siarki, w piekle, a tam na wieki trwa pokuta za zło, którego się dopuściliście w działaniu i która nigdy się nie kończy.
To, co upadły anioł nazywa zniewoleniem, jest waszą prawdziwą wolnością. Upadły anioł kłamie, zniewala, oszukuje, lecz najpierw to czyni subtelnie, a z czasem coraz bardziej nachalnie, bezczelnie. Ja proponuję wam skromność i trwanie w dostępnej przeciętnemu człowiekowi ascezie. Pilnujcie swoich myśli, mowy, aby nie wkraczały na teren upadłego anioła. Dbajcie także o czystość czynu, by nigdy, niczym nie grzeszyć. Starajcie się wszystko dobrze wypełniać, a żyć tak, jak pragnie wola Boża, ofiarując Bogu wszystko to, co możecie i zdołacie. Trójca Święta zadba o was, o waszych bliskich. Każdy, kto oddał się Trójcy Świętej w Bożą niewolę przez Niepokalaną, niech trwa i żyje tym oddaniem na co dzień. Zechciejcie oddać waszych bliskich i znajomych w ich imieniu w niewolę Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Próbujcie namówić te osoby, aby same uczyniły ten akt. Im więcej osób się odda, tym więcej strat poniosą demony. Pragnę, aby taki krok uczyniło także duchowieństwo wszystkich szczebli, przynajmniej w Polsce. Oddanie wasze zobowiązuje was jedynie do unikania grzechów za wszelką cenę. Gdy to wam się uda, idźcie krok dalej, podejmijcie swoją własną indywidualną drogę świętości życia. Duch Święty da wam natchnienia, co macie czynić, jak postępować. Obecnie rozpala się coraz bardziej gniew świętej, Bożej sprawiedliwości na ten grzeszny świat. Już od pewnego czasu nakazałem działanie aniołom, aby zaczęły wykonywać dzieło Bożej Sprawiedliwości. Na razie jest to dość delikatne działanie, które powoduje niewielkie skutki dla ludzkości, ale jest dość dokuczliwe i dotkliwe. Duch Święty dał swoje święte światło niektórym przywódcom świata, aby obudzili się z letargu i uśpienia demonicznego. Wzywam zatem każdego, kto może i zdoła, do modlitwy, postów i ofiar oraz ekspiacji. Zanieście to do dyspozycji Trójcy Świętej przez Niepokalaną. Od tej pory nie mówcie już swoich intencji, lecz nieście to wszystko do Bożego Skarbca. Ja użyję waszych modlitw i ofiar, waszego trudu, aby uratować, kogo się tylko da od ognia piekielnego. Kto z was zechce mnie posłuchać? Kto zechce pełnić Bożą, a nie swoją wolę? Zapewniam was, że nie pożałujecie oddania się, ani ofiarowania wszystkiego dla Boga, a Trójca Święta wynagrodzi wam wszystko wielokrotnie. Kocham was niezmiernie, o moje dzieciny, i z miłością przytulam do wnętrza mojego świętego, zranionego ludzkimi grzechami ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego.
Amen. Kocham was niezmiernie, o moje stworzenia, i z miłością przytulam was do wnętrza mojego świętego ojcowskiego serca. Wszystkim czytającym i słuchającym błogosławię w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Kocham was niezmiernie, dlatego tak bardzo staram się o was, o wasze zbawienie. Chcę, abyście mi zaufali do końca i pozwolili mi na działanie w was i przez was. Czy to kiedykolwiek docenicie? Ufajcie mi do końca, nie pozwólcie, by demon was okłamywał. Nie pozwólcie się zniewolić złym duchom, nie zniechęcajcie się jakimikolwiek trudnościami. Ja mimo wszystko, pomimo waszej krnąbrności, bardzo mocno was wszystkie kocham. Czy tego nie czujecie? Czy to docenicie? Kiedy? Bóg Ojciec.